Proszę Państwa, witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi i tutaj całą serię pytań mi postawił Natalii Jarząb. Witam Panie Stanisławie, dziękuję za dotychczasowe odpowiedzi. Chyba Pan się nie obrazi, jeśli zadam kolejne pytania. No pewnie, że się nie obrażę, przecież po to ten cykiel jest, po to te cykiele są. Pytanie pierwsze. Co Pan uważa na temat koedukacji w szkołach? Czy na studiach grupy powinny być jednopłciowe? Czy brak koedukacji ma obowiązywać jedynie w szkołach średnich i podstawowych? Pytam, ponieważ Janusz Korwin-Mikke uważa koedukację za zło, ale nie wiem, czy na każdym stopniu edukacji. No, myślę, że w szkołach podstawowych to z całą pewnością powinna być koedukacja zakazana, to znaczy nie powinna być praktykowana koedukacja, powinna być dysedukacja, to znaczy chłopcy i dziewczęta powinny się kształcić oddzielnie, być może nawet w szkołach średnich, dlatego że myślę, że do szkoły średniej, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, to młodzi ludzie są jeszcze formowani. W związku z tym czego innego, no to akurat konwencja stambulska tutaj mówi, że musimy to zlikwidować, musimy tu urawniłowkę wprowadzić, te wszystkie dotychczasowe modele kulturowe ręka nasza musi tutaj zmieść, ale to ja nie jestem zwolennikiem konwencji stambulskiej. Uważam, że to jest rodzaj manifestu komunistycznego, a tak naprawdę to inne są role również społeczne mężczyzn i kobiet, w związku z tym system edukacyjny powinien być do tego dostosowany. Natomiast na studiach to już nie, dlatego że no, studia mają na celu wykształcenie człowieka, wszystko jedno jakiej płci, w pewnej dziedzinie. I tutaj nie sądzę, żeby, no być może, że w przypadku kobiet, no to takie kierunki artystyczne, kiedyś nawet Akademia Sztuk Pięknych była nazywana, że to są roboty na drutach dla dobrze urodzonych panien, no ale malarzy utalentowanych myślę, że jest co najmniej tyle samo, a może nawet znacznie więcej. No i w związku z tym na szczeblu wyższym nie powinno już być tutaj żadnych takich rozdziałów płciowych.
Drugie pytanie. Czy granicą wolności słowa powinno być kłamstwo? Dopóki mówimy prawdę i wyrażamy swoje opinie, nie powinno być to karane. No ja tak uważam, że kłamstwo, oszczerstwo. Zresztą tak jest, szczerze mówiąc. Tyle tylko, że orzecznictwo sądowe zmierza do zawężenia wolności słowa i to nie tylko u nas, ale to są dyrektywy Komisji Europejskiej i no, rzeczywiście to jest jeden z objawów takiego postępu socjalizmu we wszystkich państwach europejskich. Socjalizm nie znosi wolności słowa, wszyscy muszą myśleć tak samo i tu podzielam pańską opinię, że prawda powinna być tą granicą. Jeżeli prawda, no to teraz na przykład przeczytałem takie orzeczenie sądowe, że jeżeli ktoś chce powiedzieć nawet prawdziwą informację podać o kimś, to musi uzyskać zgodę tego kogoś. No to już jest całkiem kneblujące orzeczenie, więc mam nadzieję, że ktoś z tym orzecznictwem sądowym, w ogóle z sądami powinien zrobić porządek. Pytanie trzecie. Czy za religię uważa pan na przykład hinduizm czy buddyzm, czy tak jak Janusz Korwin-Mikke jedynie judaizm, chrześcijaństwo i islam? To chyba jakieś nieporozumienie. Otóż te judaizm, chrześcijaństwo i islam to są religie monoteistyczne i chyba Janusz Korwin-Mikke miał to na myśli. To rzeczywiście te trzy religie są religiami monoteistycznymi, to znaczy wierzą, propagują wiarę w jednego Boga. Natomiast hinduizm i buddyzm to są też religie. Natomiast w przypadku hinduizmu to mamy do czynienia z politeizmem, czyli wielobóstwem. W przypadku buddyzmu to nie, bo tam właściwie to jest taka religia bezreligijna, można powiedzieć, chociaż jak byłem w Indochinach, to tam widziałem, byłem w świątyni buddyjskiej w takiej miejscowości Chiang Mai, która jest odpowiednikiem, co do rangi oczywiście, naszej Częstochowy, więc tam rzeczywiście pielgrzymki i tak dalej, modlą się, kadzidełka palą przed posągami Buddy i innymi posągami też, więc niewątpliwie jest to religia. Natomiast no, nie należy ona, podobnie jak hinduizm, do religii monoteistycznych, tylko trzy mamy. Pytanie czwarte. Gdzie degeneracja jest bardziej posunięta, w wojsku czy w policji? No panie drogi, ja na tak postawione pytania to nie potrafię odpowiedzieć, bo po pierwsze wcale nie wiem, czy w wojsku i w policji jest jakaś degeneracja, to znaczy, czy ona tam przekracza pewne normy takie dopuszczalne, bo z objawami degeneracji to się spotykamy w rozmaitych środowiskach. Natomiast i to jest jak gdyby rzecz normalna, bo wszędzie <laughs> są ludzie, którzy na Rosjanie nawet mają takie porzekadło, że nikt nie jest bez grzechu wobec Boga, ani bez winy wobec cara. W związku z tym no, to jest pewien rodzaj degeneracji, ale to, no, to jest tak, to się mieści jeszcze w granicach normy. Natomiast nic nie wiem o tym, żeby w wojsku jakieś objawy degeneracji były nasilone, czy w policji. Piąte pytanie. Czy bycie agentem legalnego państwa jest złe? No nie, nie, dlaczego? Służba własnemu państwu nie jest niczym nagannym. Jeżeli ktoś jest agentem i działa na rzecz swojego państwa, no to nic, nie ma w tym nic złego. Jest to tak samo, jakby był urzędnikiem w służbie tego państwa, więc nie jest to nic złego. Szóste pytanie. Wspomina pan o masonerii francuskiej bez wyraźnego rozróżnienia jej od brytyjskiej. Czy tak jak Janusz Korwin-Mikke uważa pan masonerię francuską, czyli Wielki Wschód Francji, za o wiele bardziej szkodliwą niż masoneria brytyjska? No, ja się rzadko wypowiadam na temat masonerii, ale oczywiście rozróżniam, dlatego że masoneria brytyjska to jest inna obediencja, bo oni tak się określają. To jest ryt szkocki dawny i uznany. I różnica, ja tak mówię, pan Krajski lepiej tam ten temat zna, ja znam go tak naskórkowo, ale na tyle znam, że mogę powiedzieć tak, że masoneria, ten ryt szkocki dawny i uznany, różni się tym od Wielkiego Wschodu, że uznaje wielkiego architekta. Nie utajnia członkostwa, o czym mnie solennie zapewniał pan Cegielski, jak jeszcze chyba, bo nie wiem, czy on jest, czy tylko już był wielkim mistrzem Wielkiej Loży Narodowej, to właśnie był ten ryt szkocki dawny i uznany. Nie utajnia członkostwa, no i nie przyjmuje kobiet do lóż. Natomiast Wielki Wschód Francji nie uznaje wielkiego architekta, utajnia członkostwo i przyjmuje kobiety do lóż masońskich. Więc Janusz Korwin-Mikke, ja rozmawiałem parę razy z nim, on uważa, że Wielki Wschód to jest po prostu lewica i organizacja propagująca cele socjalistyczne i pracujące nad urzeczywistnianiem celów socjalistycznych, co oczywiście uważam za szkodliwe. Siódme pytanie. Mówił pan podczas swoich wykładów, że gdyby Polacy nie byli takimi safandułami i oparli się wprowadzeniu stanu wojennego przez Jaruzelskiego, to przygotowany był również plan siłowej interwencji, która bez wahania mogła być wdrożona. Jednak czy istniała sama konieczność wprowadzenia stanu wojennego, bo jeśli to rozwiązanie mogłoby uchronić naród przed klęską w wyniku działań radzieckich, to wydaje się to rozsądne posunięcie. Na przykład Janusz Korwin-Mikke twierdzi, że Jaruzelski nie mógł wiedzieć, czy Sowieci wejdą do Polski, czy nie, dlatego usprawiedliwia stan wojenny. Ponadto wskazuje na to, że sam Jaruzelski obawiał się sprzeciwu własnego wojska, które mogłoby zwrócić się do ZSRR. No, ja wiem, że Janusz Korwin-Mikke tak uważa, ja tak nie uważam. Co to znaczy, że Rosjanie by tu, nie wiem, weszli czy coś takiego? No przecież oni tu byli przez cały czas i to, że generał Jaruzelski załatwił to we własnym zakresie, no to tylko dlatego, że mu tak kazali. A on później twierdził, że uratował nas tutaj przed jakimiś straszliwymi konsekwencjami. Natomiast ja tak nie uważam. Ja uważam, że uratowało nas nasze safandulstwo, że nie stawiliśmy właściwie oporu poza takim sporadycznymi przypadkami. No i w związku z tym nie było potrzeby stosowania wariantu B. O tym wariancie B to pisze biograf Wojciecha Jaruzelskiego, pułkownik Kowalski. Można to sobie przeczytać, co tam było. On w ogóle tam przypomina, że takie ramowe dyrektywy na temat stanu wojennego to istniały już od 1962 roku, od kryzysu karaibskiego, ponieważ no wtedy świat stanął na krawędzi wojny i Sowieci nie byli pewni, jak w razie czego zachowają się kraje tutaj tak zwanej demokracji ludowej, czyli obozu socjalistycznego, więc na wszelki wypadek coś takiego opracowali i to władze tych krajów miały to wdrażać. I to, co generał Jaruzelski zrobił, to była konkretyzacja tych ramowych planów, dostosowanie ich do lokalnych warunków i do sytuacji, jaka akurat wtedy w Polsce była. Także ja akurat tutaj nie podzielam poglądu Janusza Korwin-Mikke, zresztą to nic złego, bo przecież jakbyśmy tak się we wszystkim zgadzali, to o czym byśmy mieli rozmawiać?
Ósme pytanie. Czy obalenie Saddama Husajna i Kaddafiego jest usprawiedliwione, czy to jedynie wynik rozgrywek USA na Bliskim Wschodzie? Dziękuję i pozdrawiam. No jasne, że to jest wynik rozgrywek USA na Bliskim Wschodzie. Przypominam, że obalenie Saddama Husajna nastąpiło w rezultacie, to on rzeczywiście to był człowiek, który tam no, postępował bardzo brzydko w stosunku do własnych obywateli, ale nie to go zgubiło. Zgubiło go co innego, to mianowicie, że zaczął się odgrażać, że Irak jako eksporter ropy odejdzie w transakcjach eksportowych ropy naftowej, odejdzie od dolara na rzecz euro albo japońskiego jena. No takiej już zbrodni Stany Zjednoczone nie mogły tolerować, w związku z tym został Saddam Hussein schwytany i powieszony po parodii procesu sądowego. To tam też są niezawisłe sądy, tak jak w poznańskim okręgu sądowym znanym z niezawisłości u nas. No i z Kaddafim sytuacja była podobna, z tym, że Kaddafi się też odgrażał, że odejdzie od dolara i tu złotą walutę tam wprowadzi. No to też, bo Stany Zjednoczone bardzo pilnują tego, żeby dolar był walutą kwiatową, ponieważ ciągną z tego grubą rentę. To zwrócił na to uwagę kiedyś Milton Friedman, kiedy tam mówiono, że Stany Zjednoczone mają niezrównoważony bilans handlowy z Japonią. On mówi, no mają, no i cóż w tym złego? Co nam Japończycy przysyłają? Samochody, różne maszyny i tak dalej. A my co im wysyłamy? A my im wysyłamy papierki zadrukowane. To możemy im wysyłać ile tylko chcą. Niech palą nimi w piecach. No to rzeczywiście, ale to jest, żeby tak mogło być, to potężna armia Stanów Zjednoczonych tego pilnuje i każdego, kto tutaj dokonuje, czy próbuje nawet dokonać zamachu, bo żaden z nich nawet nie zrobił tego, tylko się odgrażał, no to takie rzeczy są surowo karane, w zarodku tępione. Pan Wojtek Kucharski. Pytanie, co pan myśli o słowach Kingi Dudy, że wszyscy są równi i że wszyscy powinni się szanować? Oraz co się stało z formą Maxa Kolonko? Dawniej można było go słuchać, a teraz panu chyba też się dostało jako rosyjskiemu agentowi. Dziękuję. No, jeśli chodzi o pana Kolonko, to on tam rzeczywiście przeżywa jakieś takie metamorfozy, bo twierdzi, że jest prezydentem Polski. No nie on jeden, ale to właśnie to jest takie niepokojące. Jeśli chodzi o mnie, no to ja nie tylko od niego dostałem, jako ruski agent dostało mi się to, kto tylko chce, to za ruskiego agenta mnie uważa, ale tylko w dni parzyste, bo w dni nieparzyste to jestem agentem niemieckim, a w niedzielę i święta watykańskim. Także tutaj jeszcze nie wiem, czy pan Kolonko to wykrył, czy nie. Natomiast co myślę o słowach pani Kingi Dudy, że wszyscy są równi i że wszyscy powinni się szanować? No, to nieprawda, że wszyscy są równi. No, jedne kobiety są piękne, a u innych cenimy zalety intelektualne. Jedni mężczyźni są silni, inteligentni, a drudzy są silni. No i tak dalej, i tak dalej. Tych różnic można byłoby bardzo dużo znaleźć, więc nie ma mowy o żadnej równości. Wydaje mi się, że takie dążenie na siłę do równości odbywa się kosztem wolności. To tak jak w tym porzekadle takim, że Słowianie mieli, znaczy niektórzy Słowianie mieli takie zamiłowanie do równości, no i w związku z tym małych naciągali, dużych obcinali, grubych uciskali, a chudych nadymali. Więc ludzie nie są równi i to jest po prostu fakt. No nie ma co popadać w doktrynerstwo, że wolelibyśmy, żeby ludzie... Ja bym akurat nie wolał, dlatego że różnorodność uważam za zaletę, a nie jakąś urawniłowkę. Więc jeżeli ktoś chciałby, żeby ludzie byli równi, no to zaczyna już nie mówi, że on by tak chciał, tylko twierdzi, że ludzie są równi. No to oczywiście jest nieprawda, ja to nazywam doktrynerstwem. Natomiast, że ludzie powinni się szanować, no powinni, oczywiście nie ma w tym nic złego, chociaż z drugiej strony też nie wszystkich powinniśmy szanować, no bo na przykład oszustów, łajdaków, złodziei, no to myślę, że nie powinniśmy tak znowu ich przesadnie szanować. Na pewne minimum szacunku zasługuje każdy człowiek. Opiszę taką scenę. No, teraz akurat się to nie zdarza, ale się zdarzało i mam nadzieję, że będzie to zostanie przywrócone. Mam na myśli karę śmierci. Otóż jak wygląda wykonanie kary śmierci w normalnych warunkach państwa praworządnego, że temu skazańcowi na szafot czy tam pod ścianę towarzyszą dwie osoby, kat i duchowny, jeśli o ile oczywiście ten sobie życzy. I Obecność duchownego świadczy o tym, że my nie potępiamy go całkowicie, że my nadal widzimy w nim człowieka, który ma szansę, no, jako dziecko Boże odzyskać jakieś dobre stosunki ze Stwórcą Wszechświata. I myślę, że to jest prawidłowe, dlatego że gdyby skazańcowi towarzyszył tylko kat, który reprezentuje porządek sprawiedliwości, to to bardzo szybko mogłoby się zdegenerować w okrucieństwo. Natomiast gdyby skazańcowi towarzyszył tylko duchowny, a nie kat, duchowny reprezentuje porządek współczucia, no to to współczucie by się bardzo szybko zdegenerowało w pobłażliwość. I to i okrucieństwo, i pobłażliwość są złe, dlatego tu powinna panować harmonia. I pan Albert Fenin. Czy polityka gospodarcza obecnej władzy, dość mocno wzorująca się na przedwojennej sanacji, ma szansę przynieść pozytywne efekty i częściowo ochronić nas przed skutkami obecnego kryzysu gospodarczego? W szczególności mam tu na myśli inicjowane przez państwo mega inwestycje jak CPK, przekop Mierzei Wiślanej itp. Analiza wskaźników gospodarczych ostatnich lat przedwojennych wskazuje, że ówczesna koncepcja nie była do końca pozbawiona sensu. Czy to ma szansę się powtórzyć? No, ja akurat nie podzielam tutaj, znaczy miała sens oczywiście, bo polegało to na tym, żeby budować właściwie od podstaw przemysł, przede wszystkim zbrojeniowy, bo to o to chodziło tutaj, centralny okręg przemysłowy to były zakłady zbrojeniowe, takie jak na przykład Stalowa Wola i Mielec, ale wszystko odbywało się kosztem jedynej gałęzi gospodarki ówczesnej, która przynosiła dochody, mianowicie rolnictwa. No i proszę zwrócić uwagę, że gdyby nie wojna i gdyby nie bolszewicy, to likwidacja ziemiaństwa jako klasy społecznej nastąpiłaby że tak powiem, w Polsce sanacyjnej. Zresztą minister Juliusz Poniatowski wcale tego nie ukrywał, tylko był <laughs> właśnie tego zdania. Tylko że nastąpiłoby to w wyniku nacjonalizacji zadługi, dlatego że większość majątków była zadłużona po prostu i to nie z powodu rozrzutnego czy hulaszczego trybu życia ich właścicieli, tylko, jak zgodnie wskazują wszystkie źródła ówczesne, z powodu zaległości podatkowych. Urzędy skarbowe rzeczywiście działały na granicy rozboju, a czasami, czy bardzo często, te granice przekraczały. W związku z tym rzeczywiście to się odbywało takim kosztem. No i tu też się będzie musiało odbywać jakimś kosztem. Czy to przekop Mierzei Wiślanej, czy to megalotnisko w Baranowie. To ciekawe, czy to zostanie zbudowane, czy to tylko tak się odgrażają nasi umiłowani przywódcy, bo no jednak na takie inwestycje to trzeba mieć pieniądze, a tutaj no ja z tego, że tam rząd pobudza popyt, rozdając tam te dotacje w typu 500+ i tak dalej, to to nie tworzy takiego rozwoju gospodarczego, bo to jest takie przemielanie pieniędzy tych, które są. Nie tworzą się nowe wartości, a rozwój gospodarczy polega w moim przynajmniej przekonaniu na tym, żeby tworzyć nowe wartości. No ale zawsze pojawia się pytanie, za co i ile to będzie kosztowało, jakich się spodziewamy w związku z tym dochodów i tak dalej, i tak dalej. Na razie odpowiedzi na te pytania nie ma, bo różnych propagandowego takiego zadęcia nie można uznać za odpowiedź. Proszę Państwa, na tym kończę ten cykiel. Do zobaczenia przy cykielu następnym.